Żeby mieszkać i tutaj mieć takie kraty. Ktoś musiał dach podpalić i się tutaj fajczył. Co, cofamy się teraz. Piwnice nagrane.
Budynek z lat dwudziestych dwudziestego wieku od co najmniej kilkunastu lat opuszczony i popadający w ruinę. Co ciekawe, budynek ten był wykorzystywany w produkcji kinowej, o czym opowiem więcej w dalszej części filmu.
Jeśli ktoś jest, to jestem mile nastawiony. Bo... Ale raczej chyba nikogo nie ma. Co tu można zauważyć? Jakaś szafa jeszcze została. Graffiti jak zawsze. Krzesełko elegancko. Widać, że tutaj było podpalane. Sufit cały jest spalony. O, boiler nawet został. Kafelki nawet zostały, wanna. Co prawda w beznadziejnym stanie. Nawet piec, słuchajcie, tutaj został. No, w życiu bym się nie spodziewał. Po takim miejscu. No i to też, zostały jeszcze kafelki zachowane. Ale nie wiem, kto by chciał takie kafelki brać ze sobą. No bo są w doszczętnie zrujnowanym stanie. O, o tych już w ogóle nawet nie wspomnę. Farba cała schodzi. Świat za krat. Żeby mieszkać i tutaj mieć takie kraty, to trochę no... <clears throat> Dobra, gdzie idziemy? W prawo? Czy w lewo idziemy? Bardzo idealne pomieszczenia dla pomieszkiwanych tutaj bezdomnych. No właśnie. No, zamknijmy sobie drzwi. Sprawdzimy później, czy, czy będą otwarte. Jak będą, to będzie tutaj wiadomo, że ktoś tu na pewno jest.
Budynek, w którym aktualnie przebywam w filmie, jest otoczony rozległym terenem zielonym, dlatego lokalsi chodzą tutaj pospacerować czy pojeździć rowerem. Jednego z nich akurat spotkałem przed wejściem.
Jeszcze nie byłem właśnie tutaj, jeszcze, no, jeszcze tutaj to nie byłem, ale jeszcze do niedawno ktoś mieszkał w ogóle.
A, ciekaw pan jest, tak? Nie, no to, to da, nie, to już dosyć dawno.
Jak przyjeżdżają to blisko mieszkam, to ciągle światło, jakieś pranie.
Tak? A czy tutaj bezdomni głównie są? Nie sądziłem, że w takim budyneczku będą piwnice w ogóle.
Nie no, piwnice kiedyś tak, to wiadomo, nie. Oglądam, ale
<laughs> Porozmawiałem sobie z panem. Jeszcze tu nie było, ale jest zaciekawiony, żeby tu przyjść. Może chodźmy teraz do, do, na górne piętro. Sprawdźmy, co tu się kryje. Ale widzę, że jest taki sam syf, jak i na dole. Piwnicę zostawmy sobie na koniec, chociaż czuję, że będzie tam ciężko zejść.
Wiecie, nie jestem w stanie określić, ile tutaj bezdomnych mieszkało lub dalej mieszka. Nieco ładniej. Cała podłoga wypukła. I jesteśmy na balkonie. Z dwóch stron są bezdomni. W pokojach siedzą. Wiecie, jeszcze nawet nie wiem, bo nie sprawdzałem, czy na tych piętrach górnych są jacyś bezdomni. A jak są, to na pewno mnie też słyszą. Także pozdrawiamy.
Stary budynek obok kilka innych idealnie nadały się jako plener filmowy i zagrały Kraków z początku dwudziestego wieku. Domy są w słabym stanie, więc filmowcy odmalowują fasady i wstawiają brakujące okna. Teren zostaje skoszony, a dziurawy chodnik zostaje przykryty żwirem. Natomiast jest jeden szkopuł, ta jedna rudera, która jest na tyle zrujnowana, że nie opłacałoby się jej remontować, więc znaleźli rozwiązanie i posadzili choinki przed nim, by go nie było widać.
Stary telewizor kineskopowy jeszcze tutaj został, nawet dwa. Tam już nic nie zostało, oprócz dachu spalonego. Cały jest w zgliszczach. Ktoś musiał dach podpalić i się tutaj fajczył.
Co podpalił?
Nie wiem kto.
Ale co podpalił?
No nie wiem kto. Ktoś podpalił.
Nie kto, tylko co?
Słucham?
Widać to po jego stanie. Zwęglony cały. Chodźmy tak ostrożnie, żeby nic nie spadło. Wow. Wszystko może runąć w każdej chwili, ale dla tego widoku było warto tutaj wejść. I z tego otóż miejsca, gdzie wszystko może runąć nade mną, zapraszam was na mój Instagram, również do zasubskrybowania tego kanału. Już mamy tysiąc ponad użytkowników na tym kanale. Na Instagramie będziecie widzieć różne nowości związane z kanałem, także kliknijcie, zasubskrybujcie też kanał, zostawcie łapkę, jeśli film się wam spodobał, bo jeśli wytrwaliście do tego momentu, to na pewno wam się film spodobał. Może i kanał też się spodoba.
Kieruję się w tej chwili na dół. Została mi sama piwnica. No słuchajcie. Piwnica jak piwnica, solidna. Coś czuję, że tu będą rozciągać się korytarze głęboko.
Czas na piwnicę, a w nim długie i ciemne tunele, do których ostatecznie nie wchodziłem. Lecz gdybym to zrobił i przeczołgał przez nie, myślę, że bym się dostał do kilku innych budynków, do których nie ma dostępu, a ich wnętrza skrywają tajemnice.
Jedyne co tu jest, to gruz, śmieci i meble. <laughs> Okej. Tu naprawdę można znaleźć wszystko. W piwnicy szczególnie. Graty, płyty, jakieś D V D stare. Nic nie ma, dobra. To chodźmy tutaj. Stare szafki jeszcze. Zachowane. Piłki. Można zauważyć tutaj jeszcze takie tunele, które są tam dalej się ciągnące, ale ja nie będę tam iść. Możliwe, że one się ciągną do kolejnych budynków. No tu jeszcze możemy zobaczyć takie fajne łóżeczko stare, dziecięce. Szkoda, że lalek nie ma, byśmy mieli fajne zdjęcie na miniaturkę. No ale łóżko dziecięce jest. Cof-, cofamy się teraz. Piwnice nagrane. Z tego samego miejsca, w którym rozpoczynałem nasz dzisiejszy film, chciałbym was pożegnać.